Raz, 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 dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Jakby w razie czego nie wystrzelił, to ty masz drugi. Jakby, jakby nie wystrzelił. No, jakby nie wystrzelił, wiesz, to no, jest rezerwa.
Dobrze, ja y, widzę, że wszyscy są już na starcie, więc y, tylko przekażę mikrofon y, panu prezydentowi Piotrowi Surówce, który państwa zapewne przywita.
Dzień dobry, ja bardzo króciutko, bo jesteście już przygotowani do marszu Nordic Walking. Bardzo się cieszymy, że przyjęliście zaproszenie Mosiru na taki walentynkowy spacer, bo na pewno wśród Was są sami ludzie, którzy wierzą w miłość, w miłość do drugiej osoby, ale myślę, że też w miłość do sportu, bo to Was tutaj zawsze gromadzi bez względu na pogodę. Życzę Wam miłego, fajnego, przyjemnego spaceru, wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Zanim jeszcze ruszymy, ja kilka słów tylko o trasie i takich porządkowo-regulaminowych sprawach. Trasa liczy pięć kilometrów, jest sprawdzona przez nas i wczoraj, i dzisiaj. Nie ma błota, jak widzicie Państwo, jest dosyć, warunki są dobre, grunt jest zmrożony, także błota nie naniesiemy.
Na wszystkich wątpliwych takich miejscach trasy są oznakowania, są też strażacy, druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej ze Szczygłowic. Nie mają Państwo prawa się zgubić. Trasa liczy pięć kilometrów, najszybsi myślę, że będą tutaj około czterdzieści minut, może nawet prędzej. Po biegu, ważne, nie ściągamy numerów startowych, z numerkiem startowym idziemy do kasy po odbiór gadżetu, a po odbiorze gadżetu prosimy, zapraszamy wszystkich na kawę, herbatę i coś słodkiego jeszcze może. Na teren, to na, przy, przy wejściu na kąpielisko oczywiście. Także pan dyrektor za chwilkę wystrzeli i ruszamy. A jeszcze, jeszcze tylko powiem, yy, większość, większość z Państwa, z Państwa jest o kijkach i te osoby o kijkach biorą udział w tej rywalizacji o puchary. Oczywiście są też osoby bez, bez kijków, one nie będą klasyfikowane. No i tyle. Nie oceniamy stylu, bo na tym się nie znamy, a y, prosimy nie podbiegać. Jest to marsz, także w Państwa zakresie pozostawiamy uczciwości Państwa tę sprawę.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go! Działają! Działają! Nie deptać!
Myśmy już skończyli. Jesteśmy pierwsi.